Siemano, jestem Dżejsiok i witam was dzisiaj nad jeziorem. Zapraszam was do oglądnięcia filmu. Nie będzie to raczej długi film, ale myślę, że treść, która się w nim pojawi, na pewno wam się spodoba, także zapraszam do oglądania. Lecimy bez żadnych wstawek, bez niczego, tylko samo konkretne łowienie. Także lecimy, miłego oglądania. Ładna ryba. Idzie trochę jak okoń. To będzie naprawdę ładna ryba. Nie mam pojęcia, co to może być za ryba, ale pięknie idzie. Nie, to na pewno nie będzie okoń, to to jest pewne. Jedzie sobie. Raczek Nimble na obciążeniu czterogramowym. Wydaje mi się, że szczupaczek. <laughs> Jeżeli okoń, no to uwierzcie mi, że to nie będzie mała ryba. Pozostaje mieć tylko i wyłącznie nadzieję, że to okoń. Chociaż szansa na to, że to okoń, jest po prostu niesamowicie niska. Nie, nie jest to okoń, jest to szczupak. Nieduży, ale jest. Jest i szczupaczek. No i klasycznie zapysk. Podbieraczek, który dzisiaj do mnie przyszedł, już został rozdziewiczony. I już ryba w nim jest. Myślę, że coś koło sześćdziesięciu centymetrów. Ciekawa ryba, naprawdę bardzo ciekawa ryba. Yy, I co? Mierzymy, wyczepiamy i zaraz daję wam znać i pokazuję, ile ta ryba mierzy. Słuchajcie, szczupak ma równe sześćdziesiąt, o, nawet prawie sześćdziesiąt jeden centymetrów. Szybka focia i oczywiście rybka do wody. Naraczka Nimble pięć centymetrów. Fajna rybka, przyjemna.
No więc, a więc słuchajcie, taka ryba. Piękny szczupak. Nieduży, sześćdziesiąt centymetrów, ale ważne, że jest. Fajna ryba, tłusta i naprawdę silna. Wypuszczamy i oczywiście łowimy dalej. <laughs> Słowa mi się skończyły. Dobra, a więc bez, bez dłuższego już męczenia rybki puszczamy ją do wody. Uff. Chciałbym go natrzeć, bo widzę, że jest taki dość wymęczony. Miejmy nadzieję, że pójdzie. I to do wody, a nie na obiad. Nie! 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 Trzecia matomiarka by była u... utopiona. <laughs> Poszedł. <laughs> Nie mogę. Ja mam jakieś unlucky do tych miarek. W tym samym miejscu już dwie miarki utopiłem. W ten sam sposób. Nigdy nie myślę o tym, jak, tego, jak to zrobić, żeby ich nie utopić. Widzę, że szczupak poszedł. Całe szczęście udało się uratować miarkę jakimś cudem. I co, łowimy dalej. Jaki okonek przydzwonił w blaszkę wahadłową. Piękna rybka. Piękne branie. <laughs> A więc słuchajcie, wyczepiamy rybę. Pięknie zażarła. Nieduży okonek. Ha, fajnie, że wziął. Zawsze jakaś tam przyjemność. W momencie, kiedy okonie dosyć, dosyć słabo żerują na taką blaszkę wahadłową od Bartosza Madeja. I łowimy dalej. Sczepił się. Piękny garbus to był. To był sto procent garb. To nie był mały garbus. To był piękny garb. O cholera. Przecież to był okoń. Przecież to był okoń. sto procent.
Ładna ryba, ładny garbus. Naprawdę ładna ryba. Pięknie dogina wędkę. Piękny garb. Idziemy po podbierak. Musimy go przeciągnąć, bo nie będę go podbierał łapą, bo już nieraz straciłem rybę przez to, że mi strzelił na przykład fluorokarbon podczas takiego podbierania za fluo. Piękna ryba. Cały czas wali głową. No to co? Czas ją podebrać. Chodź. Ach. O, ale na żarty. Uhuhu. Oczywiście aparat szerokokątny, także ryba nie wygląda tak jak w prawdziwym życiu. Ale myślę, że z trzydzieści centymetrów może mieć. Piękne branie, piękna rybka. No coś niesamowitego. Szybkie fotki i oczywiście rybka do wody. Co ja mogę powiedzieć? Select Easy Shiner już nieraz przynosi mi piękne ryby. Jest to takie kopyto. No patrzcie na tego przepięknego garbusa. Patrzcie to. Patrzcie, jakie piękno. Jaki piękny garbus. Niesamowite. No cóż, rybka oczywiście idzie do wody. Pokaż jeszcze płetwę grzbietową, jaki piękny jesteś. Gruby okoń, bardzo fajne, bardzo fajne branie i bardzo fajny hol. Rybka płynie. Myślę, że jeszcze to widać, że sobie płynie. Dość wymęczona, bo hol dosyć długo trwał. Uff. I co? Easy Shinerek oczywiście, nic innego. Także już wam pokazuję, jaka to przynęta, jak ona wygląda dokładnie. W takim oto kolorze, taki Easy Shiner od Selecta. Łowimy dalej. Klasycznie spontaniczny wypad, bo tak naprawdę miałem dzisiaj nie jechać na ryby. Stwierdziłem, że albo jednak pojadę. Zrobiłem co musiałem i wyruszyłem w drogę nad wodę. No i jesteśmy teraz na rybach. <laughs> I całkiem ryby fajnie biorą, naprawdę przyjemnie się łowi. Nie ma dużo brań, ale jak już coś uderzy, to przeważnie jest to ryba, która nie jest zbyt y, częstym połowem. Także mi się to osobiście podoba bardzo, tak? Chyba wolę łowić mniej, ale większych ryb niż łowić małe ryby w dużych ilościach. Yy, taka moja opinia.
I to jest właśnie to, o czym powiedziałem. Te słowa, które powiedziałem przed chwilą, dosłownie ile? Nie wiem, piętnaście sekund temu powiedziałem, że uwielbiam łowić niedużo ryb, ale że kiedy to są ryby naprawdę ładnych rozmiarów. I piętnaście sekund później piękne uderzenie, piękna ryba. Nie mam pojęcia, co to jest za ryba. Szczerze mówiąc, idzie jak okoń. Yy, naprawdę stawia, stawia bardzo duży opór yy, i ma bardzo sporo siły, więc wydaje mi się, że, że raczej będzie to szczupaczek. Yy, lecz no... No... Ty, no szczupak. To szczupak. Kurde. A miałem w sobie taką jeszcze namiastkę nadziei, że to nie będzie ten pieprzony szczupak. Ale jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia. I tym razem, zobaczcie, jaki ten podbierak jest ogromny, nie? Szczupak taki czterdzieści centymetrów zajmuje dosłownie samą końcóweczkę tego podbieraczka. Właściwie to chciałem iść e, do mojego miejsca, w którym siedzę, żeby zrobić sobie może zdjęcie z nim, ale stwierdziłem, że to w sumie trochę bez sensu. Przecież ten szczupak jest tak mały, że to nawet nie ma czym się jarać za bardzo. Także wypinamy. Rybka taka około czterdzieści centymetrów. Poszedł na główkę. Ponoć tak powinno się szczupaki wypuszczać, dajcie znać, bo ja już się pogubiłem, jak się powinno szczupaki wypuszczać. Jedni mówią, że szczupaka powinno się wypuszczać w sposób taki, że się go naciera. Inni mówią, że właśnie trzeba go rzucić na główkę, bo on wtedy od razu idzie. Ja już nie wiem, jak to jest z tymi szczupakami. Także powiedzcie, <laughs> jestem mega szczęśliwy, bo powiedziałem, że uwielbiam łowić mało ryb, które są ładniejsze. No to nie była ładna ryba, ale emocje z holu naprawdę bardzo wysokie, bo <laughs> jednak wędka do pięciu gram to i nawet taki szczupak to jest po prostu niesamowita frajda. Zresztą myślę, że to bardzo dobrze widać po tym, jak ta ryba idzie. Ta wędka po prostu yy, no, jest fenomenalna. Favorite Blue Bird do pięciu gram. Po prostu moja jedna z ulubionych wędek. Mega frajda, naprawdę. Taka ryba to już jest po prostu... Huh, naprawdę. Mega, mega, mega. Aż mi brak słów po prostu. Także nie będę gadał i łowimy dalej.
Krąb za pysk. Nie wnikam. A więc co, to już na dzisiaj tyle. Przepraszam, że tak mało, ale stwierdziłem, że bez sensu robić z kilku dni jeden film, skoro mogę wrzucić wam taki niedługi film z fajnymi rybami, bo działo się dzisiaj. Może nie było dużo tych ryb, ale były i były naprawdę fajne. E, chciałbym się też was bardzo spytać, e, także jeżeli możecie, odpowiedzcie w komentarzu, e, czy wolicie, żeby filmy wyglądały właśnie w taki sposób, że nie ma żadnych wstawek, nie ma za bardzo takiego przeciągania, e, tylko jest po prostu samo łowienie. Dajcie mi koniecznie znać. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie suba, e, i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało. No i czekam na odpowiedzi na temat tego, jak montować te filmy, bo sam jestem ciekaw. E, czy może raz tak, a raz tak, czy po prostu wybierzcie jakąś konkretną opcję. Ja lecę do domu, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. I co? Elo!